Cześć, w tym filmiku pokażę Ci, jak możesz znaleźć listę znajomych w Tekkenie osiem. Aby to zrobić, w menu głównym musimy zejść na sam dół i następnie wybrać społeczność. Następnie szukamy listę znajomych i wchodzimy w nią. Jeżeli korzystamy na przykład ze Steama, no to w pierwszej zakładce będziemy mieć znajomi ze Steama. Tutaj pokażą się wszystkie osoby, wszyscy nasi, nasi znajomi, którzy również posiadają i grają w tę grę. Możemy także zmienić na znajomych, którzy, których mamy mm, stricte w Tekkenie osiem. Możemy także sprawdzić, komu wysłaliśmy zaproszenie i komu i kto jeszcze czeka na zatwierdzenie, zapro-, zatwierdzenie zaproszenia od nas. Także tutaj możemy właśnie to sprawdzić. Jeżeli gracie na konsoli, no to prawdopodobnie tutaj zamiast tej znajomi ze Steama oczywiście, no to powinno być, powinna być lista znajomych, których macie, powiedzmy zapisanych gdzieś tam mm, na konsoli. Aczkolwiek nie jestem pewny, czy dokładnie tak to wygląda, ponieważ sam nie mam konsoli. Także tak możecie sprawdzić listę znajomych. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.